Jaką Ewangelię głosił apostoł Paweł? Będę dzisiaj czytał z Dziejów Apostolskich, ale tak na marginesie chciałbym powiedzieć, że Dzieje Apostolskie, ta księga nie powinna się nazywać Dziejami Apostolskimi, bo wcale tutaj nie jesteśmy skoncentrowani na życiu apostołów, a raczej powinna się nazywać Dzieje Ducha Świętego w pierwszym Kościele. Wtedy będziemy skoncentrowani na tym, czemu apostołowie i komu apostołowie się poddawali i jaką robotę robiło to, kiedy byli posłuszni i zwiastowali te słowa, które wam teraz też przeczytam. W Dziejach Apostolskich czternastym rozdziale, ósmym wersecie czytamy takie słowa. A w Listrze był pewien człowiek o bezwładnych nogach, chromy już w łonie swojej matki i nigdy nie chodził. Słuchał on przemawiającego Pawła, który przyglądając mu się uważnie i widząc, że ma wiarę, aby zostać uzdrowionym, powiedział donośnym głosem: stań prosto na nogach, a on zerwał się i zaczął chodzić. Nie widzimy tutaj apostoła Pawła, który po przemowie, po próbie wzbudzenia u ludzi wiary, wstał i w taki charyzmatyczny sposób położył rękę na danego człowieka, zaczął modlić się w innych językach lub z nałożeniem rąk i ten człowiek został uzdrowiony. Więc co zwiastował apostoł Paweł, że drugi człowiek, który od urodzenia nie chodził, przyszła do niego taka wiara, którą apostoł Paweł wyczuł i zauważył w życiu, co się dzieje w życiu tego człowieka, który go słucha, i rozkazał mu, żeby wstał na swoje nogi. Pamiętajmy, że był to, była to osoba, która nigdy nie stała na swoich nogach, ponieważ od swojego urodzenia była osobą, która nie chodziła. Jakie słowa zwiastował apostoł Paweł? Przeczytamy o tym, cofając się do trzynastego rozdziału, trzydziesty ósmy i trzydziesty dziewiąty werset. Zobaczcie. Niech więc będzie wam wiadomo, mężowie bracia, że przez niego zwiastuje się wam przebaczenie grzechów. I przez niego każdy, kto uwierzy, jest usprawiedliwiony we wszystkim, czym nie mogliście być usprawiedliwieni przez prawo Mojżesza. Paweł głosił Ewangelię, dobrą wiadomość, która była związana z przebaczeniem grzechu, z tym, że Bóg w Chrystusie świat ze sobą pojednał.